Dzisiaj zacznę sobie od Dexsi Dexsi, Felipeza i takich dwóch zielonych gagatków.
Ci powiem, że tak, tak, tak.
Uuu, dwa dobrze obok siebie?
No, widzisz.
Dobra, to, że tu jest Sagi, to już wiemy, to, że tu jest Felipeza, też wiemy. Palionowy, dam go gdzieś tutaj może. Dam też raz Crufixa i raz Tobiasza.
Dobrze, dobrze. Źle. I dobrze.
Dobra, czyli lecimy takim samym schematem jak wcześniej. I tutaj zastanawiam się, czy nie dać Petera i Wojana.
Oj, oj, oj.
Wow!
Prawie dobrze wszystko.
Jeżeli chcesz więcej, to zaobserwuj ten kanał. Dobra, skoro to już wiem, to już wiem, to też wiem. Co tu może być? Dobra, cpotworek.
No niestety. Nie tym razem.
Skoro tak, to trzeba się pozbyć kilku główek. Dam sobie dwa razy Sagiego, dwa razy Paliona, raz Felipezę.
Kurczę.
Dobra, to już wiadomo co i jak. Tutaj Palionik, Sagi, Felipeza, tutaj Wojan i na koniec Palion.
No kurczę.
No co kurczę, no klasik. No i co ty robisz? Ej, widziałem to, zniszczyłaś to!
<laughs> Nieprawda.